29 sierpień, 17:40. Przegląd ula 20. Celem jest zmniejszenie do jednego korpusu. Wszystko będzie zależało, co zastanę w ulu. Bo tu jeszcze był czerw w górnym korpusie. Musiałem poczekać, aż się wygryzie. W tej chwili chcę uporządkować, żeby pszczoły sprowadzić do jednego korpusu. Szybko zobaczę, co jest w górnym korpusie. Jest rameczka dość ciężka. Jest zalewana obustronnie. Kolejna rameczka też lekka nie jest. Środkiem jest zalewana. Dookoła pusto. Ale tutaj szału nie ma. Kolejna rameczka też troszeczkę nieznacznie waży. Też jest lekko zalewana, ale też szału nie ma. Więc generalnie one będą do wylizania, żeby sobie przeniosły pokarm. Tu jest ramka pusta, lekka, praktycznie na niej nic nie ma. To jest prawdopodobnie ta po czerwiu. Kolejna rameczka. Tu już troszeczkę na niej jest, ale też szału nie ma.
Tu już rameczka jest dość ciężka. Troszkę waży. Jest naniesione na kropu. Druga strona też. Ale jeszcze dużo brakuje do dolania. Ale lekka nie jest. Kolejna rameczka też troszeczkę waży, aczkolwiek tu jest tylko środkiem, a dookoła pusto. Kolejna rameczka też troszeczkę jest środkiem. Ciut waży, ale nie jest tego za dużo. Tu jest przeniesiona z dołu ramka trutowa, która była chyba do osuszenia. Jest pusta raczej, więc ten korpus pójdzie do odebrania. O, tu praktycznie nic nie ma na nim. A tu jest całkiem pusta ramka. I zobaczymy, co jest w rodni.
Pojedziemy od pierwszej ramki. No, tu jest rameczka dość ciężka. Jest praktycznie cała zalana. Pierzga. I druga strona to samo. Więc ta jest ok. Kolejna rameczka również jest zalana cała. I również jest pierzga. I druga strona to samo. Jest ładnie zalana. Także pszczoły widać się ładnie zalały. Kolejna rameczka już jest trochę lżejsza, aczkolwiek tu też jest pierzga i jest zalana pokarmem, ale głównie tu jest pierzga. Żadnego czerwiu tu nie ma. Tu już jest ramka lżejsza. Jest zaczerwiona. Są larwy przed zasklepem. I jakieś komórki są z pokarmem. Tu jest więcej czerwiu, jest matka. Kolejna rameczka jest cała zaczerwiona. W wolnych komórkach jest pokarm. I druga strona to samo. Rameczka ciut waży. Nie jest całkiem lekka. Także wygląda na to, że pszczoły się już same zalewają.
Tu jest rameczka również zaczerwiona. Miseczka matecznikowa. A wszystkie wolne komórki są od razu zalewane. Tu jest też ładnie zaczerwiona. Rameczka dość waży. Od góry jest pasek pokarmu. Kolejna rameczka jest zaczerwiona. Czerw na wygryzieniu. Ostatnie larwy zasklepiane. Tu jest też cała ramka zaczerwiona. Więc można powiedzieć, że tutaj w tym ulu jest wzorcowo. Kolejna rameczka jest praktycznie pokarm od góry. Reszta dookoła jest czerw. Znaczy w środku jest czerw i larwy przed zasklepem, a dookoła jest zalewana. I tu druga strona to samo. Jest dużo larw przed zasklepem. Kolejna rameczka. Tu jest praktycznie zalewana. Ajajajajaj, nie dziabnęła, bo ją przygniotłem. Tu jest praktycznie pokarm i pierzga. I ostatnia rameczka jest ciężka. Jest praktycznie zalana. Druga strona to samo. Więc tutaj nawet nie zmieniam ustawienia tych ramek. Zostawiam tak jak jest, bo są ładnie zalane. Mają pokarmu.
No dajcie mi tą ramkę. Pokarmu mają ładnie zgromadzonego. Pszczół jest dość sporo. Więc zostawiam tak jak jest i odbieram korpus. Zrzucam pszczoły z miodni.
I na tym kończę.